Święta zawsze kojarzą się ludziom z czymś wesołym, przyjemnym, uroczystym. Urodziny, Nowy Rok, ślub, narodziny dzieci to jasne wydarzenia, które przynoszą szczęście. Jednak jedno święto przyniosło mi więcej nieszczęścia niż jakikolwiek zwykły dzień. W sobotę moja mama będzie obchodzić rocznicę i zamierzamy świętować w naszym mieszkaniu. Mam nadzieję, że rozumiesz, że to ty będziesz się tym zajmować, oświadczył mój mąż. Stałam osłupiała, nie rozumiejąc, dlaczego właściwie miałam być służącą teściowej na jej święcie. Ufa ci, a ty jesteś moją żoną. Sama mamusia nie może zająć się wszystkimi przygotowaniami, a ty akurat nadajesz się do tej roli. Sasza pewnie i bez większego skrępowania mówił mi, że muszę obsługiwać teściową i jej gości. Oczywiście to mnie zabolało. Nie myślałam, że przydzielą mi rolę służącej. I w ogóle nie rozumiałam, dlaczego teściowa postanowiła obchodzić swój jubileusz właśnie w naszym mieszkaniu. Ludmiła Władimirowna odnosiła się do mnie z lekceważeniem. Już od dnia naszego poznania kontakty ze świekrą nie układały się. I czym ty się zajmujesz, Tatiano? Wypytywała mnie teściowa. Pracuję jako administrator w Dziecięcym Centrum Rozrywki, spokojnie odpowiedziałam. I na czym polega twoja praca? Zapisuję ludzi na różne imprezy, proponuję usługi naszego centrum. Rozmawiam z dziećmi i ich rodzicami. Czasem uczestniczę w organizacji wydarzeń i prowadzę imprezy dla dzieci. I tyle. W tym właśnie polega twoja praca? No tak, niepewnie powiedziałam. Cóż to za praca taka? Czyli ty po prostu stoisz za ladą, uśmiechasz się i coś tam proponujesz i sprzedajesz. Dobrze to rozumiem. Nie do końca to w większości robię, ale... Za co ci w ogóle płacą, powiedz mi? Za to, że robisz słodkie oczy obcym mężom. Bezczelnie mi przerwała teściowa. Ależ skąd, nie próbowałam nawet szukać innej pracy. To jest zwykła praca fizyczna. Handlujesz swoją twarzyczką, nie robiąc właściwie żadnych pożytecznych rzeczy. Lubię moją pracę. Cenią mnie tam i mam dobrą pensję i fajny zespół, i dobre warunki pracy. Poza tym bardzo lubię pracować z dziećmi. Jakiś nonsens, musisz znaleźć inną pracę. Na przykład zostań księgową albo sekretarką, to będzie większy pożytek. Nie chcę, podoba mi się obecna praca. W tym tempie w 40 TCI będziesz świecić już nieświeżą twarzyczką i robić ludziom nie wiadomo co. Jakaś ty niepoważna. Ludmiła Władimirowna mnie nie lubiła. Nie podobała jej się moja praca, mój wygląd, moje cechy osobowości. Wydawało się, że nawet gdybym była najsłynniejszą i najbardziej odnoszącą sukcesy osobą na świecie, nigdy by mi nie zrobiła ani jednego komplementu.
Cała sprawa polegała na tym, że teściowa nigdy nie mogła się pogodzić z tym, że jej ukochany syneczek ją porzucił, żeniąc się z jakąś awanturnicą. Skąd ty takową odkopałeś, Ceo? Przecież ona jest wieśniaczką, Sasza. Podsłuchałam kiedyś rozmowę teściowej z mężem. No tak, ona nie urodziła się w mieście. Ale co to zmienia? Kocham ją, bronił się młody mężczyzna. To wszystko zmienia. Czy ty nie widzisz, jak się ona zachowuje? To prawdziwy kołchoz. Nie pilnuje języka. Nie zna manier. Ubiera się jak prosta dziewczyna. W ogóle nie rozumiem, co ty w niej znalazłeś. Ona jest dobra i ładna. Ach, więc dałeś się nabrać na ładną twarzyczkę. Wiedz, synku, ta wieśniaczka do niczego dobrego cię nie doprowadzi. Krysia była dobrą dziewczyną. Szkoda, że z nią zerwałeś. Mamo, ile można? To Krysia sama mnie rzuciła i odeszła ode mnie, jak pamiętasz. Trzeba było ją zatrzymać. Taka fajna dziewczyna i rodzina ma majętną. Z taką kobietą byś się nie przepadł i ułożył sobie życie rodzinne. A z tą co tu budować? Nic dobrego. Z Krysią nie wyszłoby szczęśliwe małżeństwo. Upierał się Sasza. A z tą myślisz, że wyjdzie? Tylko gorzej będzie. Ech, żal mi tej Krystyny. A przecież tak bardzo chciałam, żeby została moją synową. Byłam zraniona, że teściowa nie widziała we mnie swojej rodziny. Ja też zbytnio nie starałam się zaprzyjaźnić z nią, by stać się jej córką lub choćby bliską osobą. Najpierw oczywiście starałam się robić wszystko, by do tego doszło. Ale parę nieprzyjemnych słów rzuconych pod moim adresem przekreśliło chęć kontaktowania się z teściową. Mimo to nie mogłam odmówić pomocy teściowej w zorganizowaniu jej święta. W końcu byłam jej synową i próbowałam jej w czymś dogodzić, wciąż mając nadzieję, że zrobię na niej wrażenie. I że zobaczy, jaką jestem dobrą osobą. Oczywiście było to naiwne myślenie, ale i tak szukałam jej akceptacji. Pomysł świętowania jubileuszu w naszym mieszkaniu wydawał mi się absurdalny. W końcu teściowa miała dobre mieszkanie z dwoma pokojami, które wyglądało dość okazale. Mama chciała tak, więc tak będzie. U nas remont jest lepszy. A ty będziesz się zajmować gotowaniem. Więc będzie ci łatwiej coś robić w swojej kuchni niż w cudzej, tłumaczył mąż. My z Saszą mieszkaliśmy w jego mieszkaniu. Początkowo dostał je po ojcu, który zmarł dosłownie na rok przed jego pełnoletniością. Z przelotnych wspomnień teściowej dowiedziałam się, że Ludmiła Władimirowna nie bardzo lubiła swojego męża. Mimo że od dawna go nie było, wciąż wyrażała się o nim źle. Ten łajdak całe moje życie mi zepsuł, wypowiadała się teściowa.
Jedyne dobre, co zrobił, to mojego synka Saszeńkę, to było wszystko, na co był zdolny. Zły człowiek z nałogami. Ojciec męża lubił popijać. Sasza nie mówił o nim zbyt wiele. Jednak nawet w tych rzadkich chwilach szczerości widziałam, że mąż bardzo za nim tęsknił. U Saszy pozostały cenne zegarki, które ojciec podarował mu w spadku. Na naszej półce w pokoju zawsze stało czyste zdjęcie portretu Giennadija Nikołajewicza, ponieważ mąż starannie dbał, by kurz na nim nie osiadał. Sasza kochał swojego ojca, ale nigdy mu się nie sprzeciwiał, nawet gdy matka źle się o nim wyrażała. Ja natomiast miałam swoje własne mieszkanie, które dostałam od rodziców. Jednak na ten moment wynajmowałam je lokatorom i otrzymywałam pewien pasywny dochód. Teściowa często mnie męczyła, że powinnam sprzedać to mieszkanie i zainwestować pieniądze na rzecz rodziny. Ale ja kategorycznie nie chciałam sprzedawać swojego mieszkania. Kto wie, co się może wydarzyć, córeczko, a przynajmniej będziesz miała swoje lokum. Będziesz miała gdzie wrócić, nie spiesz się z jego sprzedażą, radziła mi mama. I rzeczywiście miała rację, już wcześniej nastawiłam się, by jak najspokojniej i najbardziej powściągliwie przetrwać sobotę. Wiedziałam, że teściowa nie da mi spokoju. Dlatego nawet wstałam kilka godzin wcześniej niż zwykle, by przygotować wszystko, co niezbędne na przyjęcie. Tylko co teściowa pojawiła się w naszym mieszkaniu, od razu zaczęła wydawać polecenia. Zaraz przyjdą moi goście, musisz zdążyć nakryć do stołu na ich przyjście, oznajmiła mi teściowa. Słowa Ludmiły Władimirowej brzmiały jak rozkaz dla służącej. Pozostało mi jedynie rzucić niewinne spojrzenie i obiecać, że wszystko będzie zrobione jak najlepiej. Jednak trudno mi było się skoncentrować, bo teściowa co 5 minut wskazywała na moje błędy. Jak ty układasz te owoce? Nie widzisz, że tu jest 5 kawałków jabłka, a tu 4? Nie musisz przecież robić równej ilości na każdy talerz, denerwowałam się. Nie musisz. Co ty wygadujesz, dziewczyno? Rób tak, jak ja ci powiedziałam, a nie jak sama postanowiłaś. Sałata w ogóle wygląda nieładnie, a kurczak pachnie, jakby był przeterminowany od kilku dni. Chcesz mi zepsuć przyjęcie? Nie, oczywiście, Ludmiła Władimirowna, ale dlaczego nie można było pójść do restauracji? Nie musiałabym się tak bardzo martwić o dania. Bo nie chcę wydawać dodatkowych pieniędzy na nieznaną kuchnię. Dobra, co ugotowałaś, to będziemy jeść, nic nie poradzimy. Mam nadzieję, że moim gościom spodoba się twoje gotowanie. Kręciłam się jak wiewiórka w kole, wykonując polecenia teściowej. Mąż w żaden sposób mnie nie bronił.
Choć słyszał, jak brutalnie ze mną rozmawiała jego matka. To jeszcze bardziej mnie złościło, bo oprócz tego, że okazałam się darmową służącą, to nie otrzymywałam też żadnego wsparcia, mimo wszystko zdążyłam nakryć do stołu, co nie mogło nie cieszyć, w przeciwnym razie teściowa wycisnęłaby ze mnie wszystkie soki. Goście zaczęli powoli przychodzić do naszego domu. Nagle zobaczyłam znajomą twarz. Jedną z gości teściowej była jej przyjaciółka i córka, z którą spotykał się Sasza, zanim ożenił się ze mną. Krystyna wyglądała, jakby szykowała się do występu na jakimś konkursie Miss. Mocny makijaż, idealne loki, lekko odsłonięty kostium. Buty na wysokich obcasach. Wyglądała jak modelka z okładki. Nie rozumiałam, po co teściowa ją zaprosiła, skoro Krystyna od dawna nie miała nic wspólnego z tą rodziną. Było mi niezręcznie stać przed byłą dziewczyną męża w brudnym fartuchu bez makijażu i w domowych ubraniach. Odprowadziwszy gości do stołu, natychmiast poszłam doprowadzić się do porządku, zastanawiając się, co tu robi była żona mojego męża. Byłam tak głodna, bo przez kilka godzin stałam przy kuchence, że nie wdawałam się w żadne rozmowy i po prostu delektowałam się przygotowanym przeze mnie jedzeniem. Teściowa, która przez cały czas krytykowała moje gotowanie, zajadała się kurczakiem, przekąskami i sałatkami. Było to bardzo zabawne do obserwowania. Nie wiem, czy to był przypadek, czy celowe działanie, ale Sasza siedział obok Krystyny. Ja natomiast siedziałam naprzeciwko męża, a po bokach byli ludzie, których nie znałam, którzy wciąż starali się opowiadać o swoim życiu na daczy lub o tym, jak ważne jest bycie dobrą gospodynią domową. Podczas gdy goście teściowej odwracali moją uwagę, mąż miło rozmawiał ze swoją byłą dziewczyną. Krystyna słodko się uśmiechała i nawet pozwalała dotykać swojej ręki i ramion mojemu mężowi, zupełnie nie krępując się moją obecnością. Krysieńko, weź sałatkę, zjedz coś. Oczywiście rozumiem, że taka jak ty pewnie odżywia się zdrowo, ale jednak musisz coś zjeść, wtrącała się teściowa, rozpieszczając dziewczynę. Czułam, jak płoną mi policzki. Nie dość, że mąż bezceremonialnie flirtował ze swoją byłą dziewczyną na moich oczach, to jeszcze teściowa polewała oliwą ogień, celowo traktując Krystynę jak prawdziwą synową. Dziękuję, Ludmiło Władimirowno, ale tego nie jem. Nie cierpię orzechów, ale jestem pewna, że Tania zrobiła bardzo smaczną sałatkę, uśmiechnęła się słodko dziewczyna. Pomyślałam, że Krystyna drwi ze mnie, ale jednocześnie uznałam, że to nic nie znaczy. Każdy człowiek ma swoje preferencje co do potraw, a ja nie wiedziałam, co ta gościni lubi lub nie lubi. Chociaż, szczerze mówiąc, gdybym wiedziała, to z złośliwości dodałabym orzechy do każdej potrawy na stole. Kontynuowałam jedzenie, nie zwracając uwagi na tę kłótliwą sytuację, podczas gdy goście o czymś ożywienie rozmawiali, Ludmiła Władimirowna, niczym strzała, niezauważalnie i szybko podleciała do mnie. Szybko idź do kuchni i przygotuj inną sałatkę, rozkazała teściowa.
Co za nieuctwo. Nie chcę, żeby moja gościni wyszła stąd głodna z twojego powodu. Masz 5 minut, czekam. Nie upokurz mnie, kropka. Już i tak byłam na granicy, ale ten rozkaz teściowej rozsierdził mnie jeszcze bardziej niż wcześniej. Nie będę robiła innej sałatki dla jednej osoby. Jeśli nie chce, niech nie je. Są tu inne dania, sprzeciwiałam się. Tania, nie denerwuj mnie, zaczęła krzyczeć teściowa, przyciągając uwagę gości. Szybko idź i zrób inną sałatkę. To moje przyjęcie. Musisz robić to, co ci każę. Nie wstanę z miejsca z takiego powodu. Myślę, że Krystyna całkiem dobrze poradzi sobie bez tej sałatki. Bezczelna dziewczyna, wieśniaczko, jak śmiesz mi się sprzeciwiać. Sasza, no dalej, uspokój szybko swoją żonę i powiedz, żeby poszła zrobić inną sałatkę. Tania, naprawdę zrób inną sałatkę. Nieładnie, żeby nasza gościni została głodna. Sasza odwrócił się do Krystyny i lekko się uśmiechnął. A ona tylko niewinnie mrugała oczami. To, że mąż stanął po stronie matki, dając pierwszeństwo życzeniom swojej byłej dziewczyny, a nie moim, ostatecznie mnie rozwścieczyło. Dość, nie mogę tego dłużej znosić, rzuciłam i gwałtownie wstałam zza stołu. Wszyscy goście natychmiast umilkli i wpatrywali się w mój tył. Ja zaś skierowałam się do naszej z mężem sypialni i zebrałam nieliczne rzeczy. Dokąd się wybierasz? Jeszcze masz gościom herbatę nalewać i ciasto podawać, napaść teściowa. Jadę do moich rodziców. Nie waż się mnie zatrzymywać. To twoje przyjęcie, Ludmiło Władimirowno. Sami więc zajmijcie się swoimi gośćmi. Wychodząc widziałam zdumione spojrzenia gości. Złe oczy teściowej, oburzony wzrok męża i przewracające oczami Krystyny. Chciałam jak najszybciej stąd wyjść, byle tylko nie wywołać takiego skandalu, po którym byłoby mi jeszcze gorzej. Teraz, gdy Sasza był już moim byłym mężem, wspominałam tę sytuację ze śmiechem i oburzeniem. Niemniej cieszyłam się, że ten przypadek pokazał mi, jakie mogłoby być moje życie, gdybym wtedy nie odeszła. Sasza nawet nie próbował mnie zatrzymać, uważając się za całkowicie niewinnego. O teściowej nie ma co mówić, bo ona zawsze uważała, że miała rację. A ja doczekałam się, aż skończy się umowa z lokatorami i przeprowadziłam się do swojego mieszkania. Mama miała rację, radząc mi, żebym nie sprzedawała swojego mieszkania. Najwyraźniej wiedziała, że taka sytuacja mogła się zdarzyć nawet z jej córką.